Hej, cześć, Darek z tej strony, 3 czerwca, kolejna analiza kondycji rynku kryptowalut. Dzisiaj też zerkniemy na bitcoina. Bardzo szybko przechodzimy już do rzeczy. Dobrze znamy już nasz wykres kapitalizacji rynkowej. Widzimy naszą strefę, którą określiliśmy sobie jako bullish. Widzimy pełną konsekwencję realizacji naszego założenia na rynek wzrostowy i też widzimy pewne symptomy, które skłaniają nas do założenia, kolejnego założenia, że ten trend bullish może być kontynuowany. Moi drodzy, dlaczego tak się dzieje? Po pierwsze, mamy wypełnienie tutaj naszej predykcji i wcześniejsze założenia cały czas się potwierdzają. Po drugie, bardzo ważna sytuacja. Tutaj wczoraj mieliśmy takie lokalny przejaw słabości, który był bardzo widoczny i zobaczcie, rzeczywiście tutaj nasza linia trendu wycofała się nieco do poziomu wsparcia, który tutaj jest jasno wyraźny. No i teraz porównajmy sobie dwa sposoby wycofania linii trendu tutaj na tym wykresie. Zobaczcie na ten łagodny, taki łagodny, bardzo, bardzo łagodny ruch, małe świeczki. Nie ma tutaj mowy o żadnej agresywności ze strony sprzedających. Teraz porównajmy sobie to do tej strefy. Zobaczcie, co się działo tutaj, gdy napotkaliśmy na słabość. Po pierwsze, bardzo silne odrzucenie. Zobaczcie, próba kupujących, silne odrzucenie. Bardzo dużo tej sprzedaży tutaj mieliśmy w tej strefie, prawda? Jeśli chodzi o to wycofanie, tutaj sytuacja jest już znacznie inna. Przeważają kupujący. Zobaczcie tą wielką falę w górę i stosunkowo niską, łagodną falę w dół, no i kolejną falę w górę, agresywną falę w górę, która cały czas mówi nam o tym, że byki są tutaj na rynku. No i moi drodzy, zmierzamy do strefy oporu, która znów powinna nam tutaj wytworzyć pewne lekkie wycofanie lub w tym przypadku ruch w bok, kiedy byki są tak bardzo silne. Oddalimy teraz nasz wykres. Zobaczcie, to jest ta strefa oporu. Kluczowa strefa oporu na tym wykresie kapitalizacji rynkowej. Tutaj mamy te punkty zbieżności i tą całą strefę, która kreuje nam ten opór. Tak naprawdę już wchodzimy do tej strefy oporu. Moglibyśmy sobie wykreślić ją nieco niżej. No i tutaj znów trzeba bardzo, bardzo bezpiecznie podejść do poszczególnych analiz technicznych ze względu na tą właśnie strefę. Tutaj jest ścisła korelacja z ruchem ceny bitcoina, który właśnie też wchodzi w tą strefę. Zobaczcie. Ja mam tutaj cały czas ten poziom wykreślony na poziomie cenowym 40, 40,5. Pierwszy taki poziom, tutaj ważny poziom oporu zaczyna się już w strefie 40K. Jeśli go przebijemy, tutaj to też będzie sugerowało na niesamowitą siłę byków na rynku. Tutaj też widzimy, jak popyt nam pięknie wchodzi w market. Kupujący tutaj są jasno widoczni, mamy coraz to wyższe dołki na tym trendzie Bitcoina, więc wszystko jest na dobrej drodze dla byków i być może wejdziemy już niedługo w kolejny dość jasno określony bullish market. Moi drodzy, wszystko przed nami, jeszcze tylko kilka świeczek i będziemy mieli jasne potwierdzenie, ale oczywiście ta predykcja, którą postawiliśmy sobie na początku tygodnia, cały czas się wypełnia, więc tak jak to sugerowałem na niektórych analizach, inwestorzy mogą już szukać ciekawych okazji. Oczywiście zawsze istnieje ten stop loss w naszych analizach jasno określony. Szukamy układów, które gwarantują nam swobodne i sensowne wejście z wygodnymi stop lossami. U mnie to zawsze 10-15%, aby ta potencjalna strata nie była w razie niepowodzenia zbyt bolesna. To tyle na dziś. Do zobaczenia jeszcze jutro na ostatniej analizie tego tygodnia. Udanego, wolnego dnia. Pozdrawiam, cześć.